Zbieranie funduszy do puszek bądź skarbon nazywane jest zbiórką publiczną. Aby przeprowadzić zbiórkę publiczną, wymagane jest zgłoszenie do ministerstwa bądź do fundacji, która ma już takie pozwolenie od ministerstwa. Aby przeprowadzić zbiórkę publiczną, należy wypełnić wniosek dostępny na naszej stronie internetowej i wysłać go do fundacji czternaście dni przed planowanym rozpoczęciem zbiórki. Wówczas pracownik fundacji przygotuje pozwolenie, legitymację dla wolontariuszy oraz puszki. Po zakończonej zbiórce należy ją rozliczyć, wypełnić sprawozdanie oraz protokół, dokonać przelewu na wskazany rachunek bankowy, dołączyć dowód wpłaty i wysłać cały komplet dokumentów wraz z puszkami na adres fundacji.